Cześć moi drodzy, ostatni materiał z PlayerUnknown's Battleground wam się podobał, więc stwierdziłem, że spróbujemy sobie jeszcze raz. Tym razem zaprosiłem do gry paru kolegów, no i myślę, że wyszło całkiem spoko. Jeżeli wam się taki odcinek oczywiście podoba, ocencie go, no i napiszcie w komentarzach, co sądzicie o naszej gierce. Zapraszam. Gdzie my lecimy?
Albo power planty, albo
Gdzie?
Albo baza wojskowa, albo Mylta.
No, no.
Poczynki game, panowie.
Eo!
Ejo.
Wisepeo.
To co, Mylta? Dobra, niech będzie Mylta.
No to co? Jaka decyzja?
Ja bym bazę wojskową wziął.
Baza, kurde, baza z robota.
No dobra, no to baza.
Robi robotę.
Kurde, baza.
No to teraz lecimy.
Kurde. Kurde.
Na bazę lecimy czy nie?
Tak.
Baza, no.
Ale czy...
Na bazar lecimy.
Ale lecimy naprawdę na bazę czy na Repnoje?
O, pizza, nie!
Nie.
Na zielony
Na tą.
Kurde, tam z pizzą.
znacznik, Nexos. Na kontenery wojskowe. Nie, nie ta strona.
Słuchajcie, nie wiem, gdzie wyląduję, idę po pizzę, przepraszam.
Spokojnie, spokojnie. Jeden poszedł po pizzę, drugi poleciał w zupełnie inną stronę.
Zespół R znowu błysnął.
Shit, ja poleciałem naprawdę, ja mówię baza wojskowa, no baza wojskowa. Ty, łosiu, leci jak normalnie torpeda.
No, mógł spadochron wcisnąć, nie?
<laughs> On spada po prostu na ziemię, że tak. To może ja tego łośka przypilnuję, co? I się spotkamy jakoś.
Leci tutaj jakieś 48 osób, także spoko.
O, no macie ciekawą sytuację.
Nie, ale z lewej lecą.
Nie, tu lecą.
Lecą ostro, pany. Ja to widzę z boku, więc widzę, co się dzieje.
Ale ciąg dostałem, kurde, mnie szybko zwróciło na ten dach. Nice.
Mówisz, jak magnesem cię przyciągło?
Mam broń. Mam broń, broń, ale jakąś broń. For real game, for real.
Ej, weźcie tam coś dla mnie, zatrzymajcie, ja biegnę tu przez pola goły. Rocky widzę, że już Savage, kurde, włączył się.
Już dwóch leży.
Rocky! Rocky! Patrzcie go!
Tak.
Dobra, kontenery są czyste, czy nie? Okej, jest koleś za kontenerami.
Jeszcze jest jeden gdzieś leży.
Te lewe kontenery za nimi, za środkowym kontenerem jest po lewej stronie, tam gdzie są trzy. Jest koleś, ma jakąś broń, idzie właśnie za trzeci, wlazł do trzeciego kontenera.
Jakie to jest niecelne, po prostu masakra.
AKM, no.
Nie wierzę.
Ja tu wbiegam do budyneczku.
Jest w pierwszym kontenerze, od twojej strony, Nexos.
O kurde.
Skończyła mi się ammo, ale już dwóch facetów jest nie tak jest za bardzo.
O, mam SKS-a.
Nie wiem, coś mi strzałę puściło, ale to nie pizza, więc biegnę.
How the hell?
O kurde, nie gadaj, nie pizza? To my tu się tak poświęcamy, to nie dla pizzy?
Jak to nie pizza?
Panie, a jak ja biegłem przez te schody na sam dół, widzisz ten wysiłek fizyczny, ale widzę auto, zaraz do was przyjadę.
Shit!
Dobra, dobra. My tutaj mamy ciekawą sytuację. Dobra.
HS, powiedz mi, czy ty jesteś sam tam?
No ja jestem na tym budynku, nie wiem, jeszcze nigdy mnie nie wpadł, więc chyba sam.
Jest, widzę gościa, widzę, widzę, widzę. Powaliłem, powaliłem. Powaliłem dwóch.
Nice!
No to w zasadzie chyba...
Nie żyje. Jest w kontenerze, w kontenerze jest.
W tym?
Nie, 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 nie. W tym środkowym, wiesz? Prawdopodobnie. Chociaż... Dobra, dwóch nie żyje, dwóch nie żyje.
Umarli?
Tak.
Czy to ostatni umarł na śmierć? Czy to jest ta ekipa, czy to...
Gdzieś tu jest w którymś z kontenerów.
Albo po prostu wyszedł. Czemu oni tak szybko zginęli? Ty ich obijałeś?
No właśnie obijałem, no trochę.
Aha.
Trochę dostali, co prawda. Środkowy kontener. HS, może chodź jakoś tak razem.
Jezus, HS, jak ty żeś tam się znalazł?
Ja to tylko kara mam.
Ja mam SKS-a.
<laughs> Nie mam nic na blisko.
O kurde.
Co jest? Gdzie? Skąd?
Koleś jest za kontenerem. Rocky, wyskocz mu.
Aha, widzę. Dobra.
Nie żyje?
Tak.
Tak.
Super.
Już to jest jeden team, a gdzie drugi?
Mogę podjeżdżać samochodem, bo tam czysto, czy nie?
Chyba jest czysto.
Możesz podjeżdżać.
Chyba czysto, kurde.
Chyba.
Tylko się naboje skończyły.
Może.
Jadę, kurde, już moją furo.
Bijaj, łosiczko.
Ja pierdzielę, ja już nie mam ammo.
Jest dobrze tutaj, ziomek.
Zużyłem... Dobra, dobra. Potrzebuję żółtego trochę.
Żółtego?
<laughs> Żółtego ammo.
A.
<laughs>
Okej. Myślałem, że potrzebny jest ci banan.
Kurde, jakiś koleś tu leży na tym w hangarze.
Cześć. <laughs> Sprawdzam tutaj, wiesz, te wypukłości, kurde.
Golas. Pryski.
Dobra. No, mam tu fajne.
Macie jakieś fajne rzeczy, cokolwiek?
Że kurde, ja znalazłem akacza i 60 pocisków i to mi zagwarantowało przeżycie, ale one już się kończą powoli. Tu jest kamizelka dwójka, jakbyś chciał, Łosiu, na tym hangarze.
O, ja wezmę, ja wezmę.
Biegnę, biegnę.
Dobra. Mam dwójkę, słuchajcie, i plecak dwójkę tu jest u gościa. I SKS tu jeszcze leży.
To mi ammo z SKS-a, kurde, daj.
A może SKS-a? No dobrze, chodź, mam dużo. Zostawię sobie chyba trochę na kara.
No jak fajnie.
Ale zielonego masz trochę, <laughs> Rocky?
Nie, właśnie nie mam.
Zielonego.
Słuchaj, Rocky.
Franc, gdzie masz tego SKS-a?
Słuchaj, tu i na rogu po prawej stronie. No, jak wyjdziesz na zewnątrz, to po prawej stronie.
Prawo, okej.
Tam gdzieś leży.
O, tu widzę koncert życzeń jest.
<laughs> No stary, tam się leżą, modlo.
<laughs>
Test jakości gruntu.
No cześć, chodź Rocky, tu podilujemy sobie w hangarze.
To niewiele mogę ci zaoferować.
Kurde Rocky, słuchaj. Dla ciebie to tak będzie za darmo.
Macie jakieś 30 naboi do SKS-a chociaż, żebym miał cokolwiek?
Kurde, ja mam taką biedę. Mogę ci dać, no za dwie dychy, chodź.
Też mam biedę straszną.
No jest trochę biedno, jest.
O, kierowniczku, to na dwa wina starszy co najmniej. Dwie dychy to biorę tu.
Panie.
To rzuciłem pod Nexosem rzuciłem.
Leśne dzbany, komandosy.
A to ty, a nie, to ty tu jesteś, dobra.
Chodźcie, wyjeżdżamy stąd, samochodzika mamy. Chociaż sprawdzane były te kontenery.
Coś tak, posprawdzałem to, co się dało tutaj.
Dobra. No dawajcie, bierzemy autko i jedziemy na willę, co wy na to?
No jest to dobry plan.
Chociaż strefa idzie, więc...
No
To jeszcze tam
A to jest
na willę to chyba
z tyłu.
to słabo.
słabo.
Oj, prawie mi przyjechałeś.
Nie, spokojnie. Ziomek, furu, pała, kontrol. Chodźcie, bo tak stoimy trochę rozstawieni
Cześć, już.
HS?
już, nie?
Już piłem Red Bulla.
Dobra, gdzieś tu. Dobra, zaznaczajcie mi, gdzie jedziemy.
A, no tak jest, ten żółty brzmi sensownie, nie?
Tu możesz podjechać jeszcze najpierw. Na zielony po drodze.
Dobra, jedziemy. Kurde, podróż, słuchajcie.
Ale to szczęście mieliśmy trochę w tej bijatyce, ja pierniczę.
No ja tam dwóch wyłożyłem tym SKS-em, nie wiem jak.
No, trochę. Mnóstwo.
Już przede wszystkim szczęście polegało na tym, że my żeśmy znaleźli broń, oni biegali z maczetami, nie?
No tam gości zabijałem aż. Trochę smutno mi było. Dobra, akaczyk, ale chyba ammo zabrane, więc ktoś tu był.
Ja wezmę tego kałacha.
Polutowane, słuchajcie. Wezmę, słuchajcie, trochę tego benzynki.
Dobra, jak zlutowane.
A ktoś amunicję może do kałacha, czy nie?
Kurde, następny, no nie wiem, że po prostu żółta jest tak deficytna. Ja mam 7 dodatkowych pocisków.
Kurde, będziemy ze sztukami, kurde, jak papierosy.
Łosiu?
O, wsiadam.
No ja sobie tam zostawiłem trochę tej amunicji w sumie na tego kara.
Ale strasznie biednie było w tej bazie. Chyba że <clears throat> wszystkie bronie, jakie żeśmy znaleźli, to na 7,62.
No, w sumie nie, ja M16 mam.
Kurde, bogacz.
A, no.
Dlatego mówię, że zielonego trochę chciałem.
<laughs> Jaka kurde ekipa. Ty, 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 ty.
Jestem w twojej głowie z karabinem.
O, kamień!
Spokojnie, ziomek. No tu były beczki, ktoś specjalnie te beczki postawił dla mnie.
Beczki były trudne.
Specjalnie te beczki postawił.
Czekaj, ale może nie wjeżdżaj na tą eksplozję. No nie, no.
Explosion, kurde.
Rip moje HP.
No.
Wszystkich właściwie.
Tyry, tyry, tyry.
A energetyk ci jeszcze nie działa trochę?
Już nie, się skończył.
<laughs>
Te domeczki tutaj są otwarte?
Zatrzymaj się przy tej wieży, może coś tu będzie ciekawego.
Co ja patrzę te domeczki? Dobra, wiesz co? To wysiadę HS. Trzymaj się, Rock. <laughs>
I auto z przodu za domami na dole.
No już tak.
Było na drodze, mi mignęło.
Tu? Ale jechał?
Nie, nie, ale tam na samym dole, tak jechał w prawo.
Nie chcę się załapać na tą eksplozję.
Plecak trójkę, co ja mogę robić?
A najwyżej mnie podniesiecie, nie?
Ja się dlatego... <laughs>
<laughs>
Mhm. Będziemy ci robić dziwne rzeczy.
Kompensator do sniper potrzebny komuś? To chyba tobie będzie
Mi
O, to sami lepiej.
potrzebny.
potrzebny.
A co daje kompensator dokładnie?
Że mniej miota jak szatan.
Co tam, HS? Do kogo strzelasz?
Do tego samochodu pomarańczowego. Na SW.
No, no. HS, kurde. Co daje kompensator? Aż sobie sprawdzę. Zmniejsza odrzut. A, kompensuje, dobra.
Kompensuję.
Czyli nie miota.
Już masz go, czy nie?
Och.
No chodź, chodź, mam dwa. Znalazłem jeszcze jeden, specjalnie dla ciebie, proszę.
Uuu.
Żeśmy odważnie tutaj weszli, ale nic nie było.
No, jak zwykle. Dobra, to co? Kontynuujemy podróż. Ja...
To jest chyba jedna z tych biednych gier po prostu.
Mam jakieś osprzęty do M416, jakby coś.
No bierz, może się znajdzie.
Też mam rączki.
A co, idziemy dalej?
Ty chcesz ósemkę do kara, HS?
Ja mam. Można Nexosa widać. A to był drop w ogóle.
Ja mogę wziąć.
Dlatego tutaj przyjeżdżał koleś.
O, ja mogę wziąć, kurde, bardzo chętnie nawet.
Czekaj, to tutaj chodź do budynku.
To a chcesz dwójeczkę? Albo czwórkę?
No możesz mi dać, bo ja
Chociaż ty masz chyba dwójkę, czy nie?
mam dwójkę, ale no może na drugą broń też sobie dwójkę założę. Jak ci nie jest potrzebna, nie?
Masz, rzuciłem.
To wezmę i ktoś komuś mogę też dać.
Rzuciłem.
Ją. Dzięki, wziąłem.
A jest a kurde syry świerzbią, żeby pójść na ten drop.
No jego to tam, kurde.
Nie no, on jest zlutowany.
No już kurde go piecze.
Ja tutaj się rozglądam dookoła.
Ale chociażbyś se tam kurde go dotknął, nawet jak pustkę, to zawsze drop.
Nice bait mate. Dobra, chodźcie na ten, spróbujemy. Chociaż zobaczymy.
Tak mówisz, Łosiu? Może wiesz lepiej.
Zobaczymy, czy drzwi są otwarte, goddammit, trudne słowa.
Gdzie?
I teraz biegamy, nie jedziemy.
Tam na znaczniku.
No dobra.
Nie, są pozamykane drzwi z tego co patrzę. Tam gdzie...
Dziwnie się tak renderują, ale chyba zamknięte.
No to...
No, są pozamykane, też mam ósemkę.
Że ten samochód tutaj jechał.
No ale najwyraźniej go nie ma.
Ta Dacia pomarańczowa. Czy ona chyba przejechała dalej? Tutaj.
Łosiczko, nie przytulaj się tak.
Coś słyszę.
Strzały od południa.
Wiesz co? Może Łosikowi daj tą dwójkę Roki, bo on w ogóle nie ma żadnej tej optyki.
Łosiu?
No, ja nie mam nic, ale...
Dwójeczka dla ciebie?
Opa. Nie wiem, jak to rozumieć, ale poproszę, poproszę.
Proszę bardzo.
Kurde, jaki ze mnie logistyk spedytor, kurde, normalnie.
Czy ja ci coś mogę jeszcze dostarczyć, Łosiu?
Wszystko dwa.
Chyba nic.
Nie, tylko amunicję żółtą, ale to nowy towar w dzisiejszych czasach. Po lewej stronie wystrzały były.
No kurde. HS?
Tak?
To ty?
Nie?
Są goście w domku na bardzo daleko 130, 140, ale to już tak na krawędzi, to jest taki daleko, daleko.
A nie, myślałem, że ty.
Dobra, to nie ma co.
Się tam strzelają, no.
Ale dobrze wiedzieć, że są.
Przewalili go kolesia. Last Fightera właśnie.
Dobra, dobrze wiedzieć. Zamykajmy drzwiczki, może nie róbmy pozorów.
Łosiu, jeszcze ci mogę trochę dać tych, kurde.
Hełm dwójka tu jest.
Pestek.
20, bo ja mam tylko SKS-a. Chyba że zaraz znajdę jakąś inną broń, to się przestanę martwić.
Łosik, hełm dwójka.
Rzucę ci 20 jeszcze.
Ja chętnie, ale wy o mnie dbacie, kurde, chłopaki.
W pomieszczeniu.
W
Tutaj leży. No wiesz,
Ziomek.
pomieszczeniu, dobrze.
no.
Aby nie zabrzmieć, kurde, tęczowo.
Którym?
Przyjaciele o siebie dbają.
Wow.
I tu jest hełm dwójka jakby, co?
Właśnie ten, o którym mówił.
Się ciasno
Do ciebie?
Oj, Roki nie.
zrobiło.
To
Na torach, kiedy pociąg jedzie, chłopie.
Nie, strzelają. Żeśmy się zacięli z łosiem w tym przejściu.
We dwójkę panowie uważajcie, bo jeszcze, kurde, wiecie, skrzesicie ogień, kurde, brzuchami.
Nastąpiło tarcie. No, piętami, kurde.
Spalicie chatę, kurde.
A ty wiesz, Nexos, jak powstają te strefy z ostrzałem artyleryjskim?
<laughs> To wiesz, powiem ci.
Z bąków?
Właśnie, właśnie tak.
Nie rozumiem, że ktoś puścił bono, kurde, tutaj, czy co?
Nie no, że obcierają się brzuchem, kurde, iskry lecą i padają w innych częściach mapy.
Pierdziele.
Nie, dobra, dobra, <laughs> coś uratował mój słaby żart, zaczął się śmiać, dzięki.
Shit. Holy shit.
Ty to jesteś kumpel.
O nie, o nie.
A, nareszcie.
Zielone ammo w moim domku.
Bier, stary, bier mi tu, kurde, rób mi dobrze tak. Amunicją.
Dobra.
Dobra. Trzy kanistry. Jeden obok drugiego. What the fuck? To jest jakiś znak? To znaczy, że mamy stąd spieprzać.
Kanistry.
Ktoś tam strzela, ale zakładam, że to nie do nas, nie?
Ale coraz bliżej tak w sumie, tak jak słucham.
Nie.
Wziąłeś to ammo, HS-ik?
UMP, UMP, kurde.
Działa.
Jak się tu, kurde, typeczek schylał szybko.
Dobra. Już lecę do ciebie. Może poczekajmy tutaj w tych domkach i zobaczymy, co tam się urodzi z tamtej strony.
Mhm.
Hasik?
No.
Ty byłeś w tym dużym budynku na wzniesieniu?
Tak, duży, duży, duży zaliczony, tak.
Skąd to jest? Widzę chyba gościa.
Gdzie?
Jest, widzę gościa, jest na SE dosłownie.
S. To mi drzewo chyba zasłania.
Dostał, widziałeś?
Nie, chyba mi drzewo zasłania go, czekaj.
Nie, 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 nie zasłania.
Gdzie on był? Tam przy szopach?
Wiesz co, on już pobiegł teraz, jest gdzieś tam na SE, tak bardzo po lewej stronie SE. Ja zmienię pozycję. Dostał ode mnie, kurde, jakbyś był wpatrzony wtedy. Wpatrzony.
No z mojej pozycji nie było go widać.
No, ale dostał ode mnie jednego strzała. Szkoda, że nie w banie, ale cóż, lepsze to niż nic.
Okej.
Ale felerna pozycja.
Nic tu nie widzę ciekawego z tej pozycji, chłopaki.
Z mojej tak samo średnio. Kurde, a chciałem się przemieścić tak sprytnie. Te kraty w oknach, Jezu, jakie one są wkurzające.
No to prawda.
Mogą ci życie uratować czasami.
Trzeba też patrzeć na tego dropa, bo kogoś tam może zaświeżbić, żeby go sprawdzić.
No.
Tu ogólnie tak mamy, kurde, niewesoło. Ta górka za nami jest taka średnio, średnio fajna.
Ty, Łosiu, bo dostaniesz przez te drzwi otwarte. Wystaje ci głowa na drzwi, o.
Ziomeczka nie ma, ale nie wiem, czy oni go zabili w końcu, czy nie. Jest jedno okno wybite w tym domku, tak mi się wydaje, chociaż kij go wie.
Biegną tam na 120, ale to jest na tyle daleko, że nie ma sensu strzelać. Byście już wbiegli do tego osiedla, to na 120 jest osiedle, nie?
Nie, wybiegają.
Widzicie je? I właśnie koleś w prawo biegnie jeden.
Tak, na plażę właśnie, w stronę plaży. Hejsik, widzisz tam? Masz wizję na to? Bo możemy razem synchronizować strzał najwyżej.
Nie. Nie mam, czekaj.
Jest koleś bardzo daleko. Jak się tam odległość zerowania ten ustawia?
Page up, page down.
200 metrów? No to 200 metrów nie jest, kurde. Powiedział co najmniej 500.
Nie no, tam do tych domków jest około 400, z tego co patrzyłem po mapie.
Koleś się
No.
To jest, są obok ciebie.
cofa.
Gdzie są dokładnie według kompasu?
Dosłownie 120. Teraz zabieg za budynek. Jak widzisz, jak masz dach, patrz na dach białego budynku. Widzisz, w strefę wbieg.
A, widzę, jest do samochodu biegnie. Ja do samochodu.
Ładujemy, czy nie?
Okej, no, zazdroszczę wam tych ósemek, chłopaki.
No. Drugi jest koło skały, biegnie do samochodu.
Teraz.
Dobra, wiesz co, poczekajmy. Może oni się w naszą stronę przy tym.
Teraz, czekaj. To jest, zerowanie mi zeszło? Zeszło, kurw.
Trzeba było poczekać, aż oni podejdą, wiesz?
Ale biegł koleś w prostej linii, wiesz, do auta. Jakbym miał zeroing, to by go trafił.
Dobra, poczekajmy, bo może...
Oni tak siadają do samochodu, więc nic nie zrobimy im.
Ale będą jechać w naszą stronę, coś czuję.
No pewnie tak.
Poczekajmy, ładna bańka, niech siądzie.
Przypuszczam, nie wiedzą nawet, skąd strzelacie.
Są przy skale. Przy skale jest koleś. Tam za tym białym.
Chłopaki, trzeba się przemieścić. Strefa jest nieprzyjazna bardzo dla nas.
Za białym. Mhm.
Nie musimy chyba się z nimi tam strzelać, co?
No, odpuśćmy, kurde.
Nie.
Bądźmy mądrzejsi, chodźcie.
Ej. Dacia jest rozwalona, czy coś się stało?
Powiedział Nexos, o Jezu! O! Chodź, chodź. Chodź, chodź, idziemy, idziemy. Ziomek, 36 osób w grze. Tak czy siak ich pewnie spotkamy. Jak będą jechać, to dostaną po prostu po ryju. Oni siedzą tam w tej deczy.
No nie wiem, właśnie co się z nią stało. Ona mi się przestała jakby...
Oni są za kamieniu, stary, z tej pozycji jak tutaj widzę idealnie.
Ona... Tak, ale ona mi się przestała jakby renderować ta Dacia w pełni. Drzwi mi zniknęły w niej.
No, drzwi mi znikają tak samo. Dobra, dobra, w dupie. Oni podjadą.
Mhm.
No chyba, że im wybuchła ta Dacia, tylko my tego nie widzimy do końca.
Nie, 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 nie wybuchła coś tak. Siedzą tam za skałą, tylko się leczą, pewnie podnosili czy coś. Wymieniali lucikiem. Mają autko, więc mogą sobie podjechać.
Pełna czwórka była?
Słucham?
Pełna czwórka była ich tam?
Nie wiem, widziałem dwóch albo trzech.
Jak chcesz, Rocky, ty masz czwórkę czy nie?
Nie, nie mam, nie mam.
Jak chcesz, to mogę ci dać, bo ja mówię, z tego kara będę ładował, a z dwójki najwyżej będę strzelał.
To dawaj, kurde.
Masz.
Ile masz Nexos amunicji do kara?
Wiesz co, mam 25. Jak chcesz, to mogę ci tam rzucić troszkę jeszcze.
Nie, no nie, bo ja też AKM-a używam. To zaraz zajdzie. To jest znaleźć za 200.
Nie taka łatwa sprawa ci powiem.
Przez pola idziemy, czy jakoś dookoła? Przez górkę tutaj?
Ja bym nie szedł przez pole.
Przez góry, przez pola pędzi fasola. Znacie to?
Już znamy.
No.
<laughs> To teraz.
Fajnie, Rocky.
No to rozumiem, że jesteście mi wdzięczni. To jest przecież, kurde, znany szlagier pana Tiktaka.
Wow. To jest z lat 70.?
<laughs> Nie?
No trochę później.
Coś czuję, że ja kurde nie istniałem jeszcze wtedy.
Taki młodziak jak ty może nie wiedzieć, HS. W myślach może istniałeś, Nexos.
W myślach, kurde, no.
Ja myślę, że w tym wieku to jego rodzice też byli jeszcze za młodzi, wiesz?
<laughs> Okej.
Jezu, Rocky, nie rób z siebie, kurde, reliktu przeszłości.
No Nexos przecież dopiero co skończył 15 lat.
I po prostu masz młodych rodziców, wiesz?
Słabo z tą górą za plecami, kurde, no ale...
Czy nie?
No ta
Trzeba
Kurde, no a tam
strefa też tak
to trzeba.
są te domy, tam wszystko jest.
trochę, kurde.
Słuchajcie, biegniemy do miasta czy nie? Bo może to miasto nas osłoni w sumie.
Teraz już prosto biegnijmy po prostu na strefę.
Miasta.
No, troszkę jesteśmy do tyłu. Oh shit.
No, no, panie.
To jest nieprzyjemna sprawa.
Garaż otwarty. Na górze, ten po prawej.
Trzeba sprawdzać, czy to...
Ale nie widzę w oknach nikogo, więc może nie ma tam ludzi.
Może sobie wybrali inny kierunek.
To co? Ja bym proponował szybko do garażu, poczekamy na strefę i biegniemy od razu dalej.
Mhm.
No, no.
Medyksy jakieś mamy, więc jest gites.
Uważaj, Łosiu, goni nas. Nie, to ty HS.
Czyli na zielony mark w razie czego.
Odłóż broń, to zdążysz.
Bezpieczny, bezpieczny.
Zdążysz, zdążysz, zdążysz.
Tu spokojnie.
Teraz musicie oznaczyć się na Facebooku jako bezpieczni przed strefą.
<laughs>
O Boże, co za typ.
Ło, strzały?
Takie na granicy smaku po raz kolejny Nexos.
Ładnie się tak nabijesz, Nexos.
Nie, no ja? Czekaj, gdzie?
Dobra, to biegnijmy dalej. Na zielony mark.
To jest zachowanie jest gorszące.
Do lasu.
Oh yeah.
Dobra, do lasu, do lasu, to do lasu.
Gdzieś przed nami SKS było słychać, tak swoją drogą.
Mhm, ale bardziej po lewej, tak z SW wydaje mi się.
No, coś takiego. Za tą górką, za kościołem. No nie sądzę, żeby koleś miał tłumik, ale to taki przytłumiony SKS, więc daleko. Ale sychać. Dropik całkiem daleko. No strzela tam, patrzcie go. A już wiemy gdzie.
To idziemy po niego.
Po niego? No możemy to przez ten kościół i chociaż czy my chcemy tak kurde ten, może.
Czy on jest na kościele?
Na? Nie. No gdzie?
A do kościółka możemy
Coś
Na dachu?
wjechać, kurde, na pełnej.
<clears throat> na N jest zrzut i od N też są strzały, jakby co.
Nie, chyba nie. Zbyt przytłumiony jeszcze ten dźwięk. Przed nami.
Z budynków, z bloków. Jest, dobra, widzę, w garażu. W garażu górne piętro. Okna, tu po lewej stronie miga koleś, widzicie? Skaczą tam. Są dwie dacie. I na górnym piętrze goście se skaczą.
Mhm. Tam jest jakiś trup w ogóle na dachu. Kogoś stracili.
Mhm. Widzisz, biegają, biegają, biegają.
O, dostaję.
Widzę, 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 z W.
Teraz walą do nas
Z budynku skał?
Dostał ode mnie, zabiłem go.
z tego budynku. Dobra, dobra. Teraz walą do nas też z tego miejsca, które żeście się wstrzeliwali.
Kurna, już miałem strzelać. Zerowanie zmieniałem. Fuck. Dobra.
Są na dachu, tam koło zbiornika.
Res, please.
Dobra, jesteśmy w strefie, możemy sobie tutaj postrzelać troszkę.
Możemy, no. <clears throat>
Okej. Ja przypilnuję nam dupek, żeby nam...
No tutaj raczej nie mają jak być.
No ale tam ci...
Żeby nam nie uciekły.
A nie, zaraz, mają. Mają, fakt. Dobra.
Ale ładnie strzelają, powiem wam. Kurde, położyli was.
No znowu dostałem, what the fuck. Ej, nie no, serio, to jest jakieś dziwne.
Ze skał?
Koleś jest na skale siedzi, po prawej stronie skały.
Słuchajcie, może uznamy, że mają lepsze pozycje i nie będziemy się z nimi, bo to...
Nie ma go teraz. Z domku strzelają.
Nie wiem, jakim cudem tak ładuje, kurde, w ryj.
W kościele na górze jest typ.
Tak?
Tak, słyszę tupczenie.
LOL.
I on do nas nie próbował strzelać?
Nie, bo on jest jakby po drugiej stronie od strony wejścia, wiesz?
Zabiłeś go, czy nie?
Nie, nie, tylko słyszałem, Zabił mnie właśnie, ale widzę, że już poskładane.
Nie ruszaj się.
Przepraszam, bo ja się chowałem do końca.
Dobra, zabiłem. Dostał ode mnie w łeb ten koleś ze skał.
Chryste, panie. W sensie przewróciłeś go?
Tak. Za skałę przebiegł.
Tam w tym garażu cały czas biegają. Mamy 2 minuty, żeby się dostać do środka strefy.
Czyli są w kamieniach i w tym budynku.
Te budynki. Ci kolesie mają dobrze te budynki.
Naprawdę, kurwa?
Oni są w strefie. Dobrze są ustawieni.
Ja już nie mam medykamentów. Dobra, koleś zginął. Koleś zginął za tymi skałami.
Czekaj, czekaj, coś ci mogę rzucić. Co byś chciał?
Nie wiem, jakieś kurde... Wiesz, energolce?
Masz jednego energetyka ci mogę rzucić teraz.
A dasz jakiegoś celownika? HS. Czy wszystkie potrzebuję?
No jest ósemka, Red Dot.
Weźcie medykamenty, chłopacy.
Nie masz innego krótszego jakiegoś? Nie ma tam, nie?
Roki, ja się tu podsuwam, wiesz co? Za tą skałę.
Red Dot też jest wyrzucony pod trupem. Pod trupem leży.
Kurde, jaki chaos. Dobra, dobra, Nexos, ja też jestem z tego zdania, że tu trzeba by iść.
Macie panowie jakieś energy drinki?
Dałem jeden Nexosowi, jeden sobie zostawiam na...
Kto zginął, Nexos?
Ja myślę, że te skały.
Typ ze skał, czy typ z tego budynku?
Typ ze skał, typ ze skał.
Ze skał.
Dostał ode mnie w ryj, nie, tam mógł ktoś jeszcze być, szczerze mówiąc. Ja bym za te skały pobiegł, szczerze mówiąc, to jest bardzo dobra pozycja.
Jest typ cały czas na garażu w oknie. Uważaj, łosiu, schowaj się za skałę jakoś.
Ja podbiegam.
Nie dostał?
Nie strzelajcie się z nimi, bo będzie ciężko was podnieść teraz.
Ja tylko odpowiadam ogniem, żeby trochę się pochowali. Przed nami ktoś strzela z tłumikiem.
Tak. Tylko...
Po mojej prawej, do mnie nawet.
Dwóch kolesi.
Widzę, widzę, widzę.
Jeden załatwiony.
Drugi też.
Drugi też.
Był knockout tylko?
Tak, nokauty same.
Tak.
Jest jeszcze ktoś.
Są tam...
Dobra, nie żyją, nie żyją. Jeszcze ktoś jest.
Niemożliwe, bo ja ten...
Od pleców mam gościa.
Nie, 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 widzę, widzę gościa.
Nie dostałem killa.
Dostał ode mnie skara.
Powalił mnie, powalił mnie.
Ja też jestem powalony. Jeszcze od mojej strony jest.
Kto?
O, ten W jeszcze jest.
Od mojej strony, ja chyba zginę, jak nie podbiegniecie do mnie.
Ale gdzie konkretnie coś...
Jest przede mną, wiesz, jak ja tutaj leżę. Dobra, ja zginę już na 100%.
Fuck.
Biegnij, Roki, do strefy.
Dobrze, to ma. Cześć, Banshee.
Strefa, Roki.
Wiem, stary, ale koleś przecież przede mną jest, nie?
Kurde, mogę full auto strzelać typa.
Nie biegnij na niego, nie biegnij na niego, nie biegnij, nie, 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 nie. Dobra, dobra, dobra. Aj. Ale dobra gierka tak czy siak.
Już nie miałem wyjścia, wiesz?
Mogę full auto walić typa, bo kurde, to pyrkanie sobie po jednym strzale to bez sensu.
Dobra gierka tak czy siak, mnie się podobało. Szóste miejsce nie jest źle, trochę daliśmy się zajść, ja tam was osłaniałem od tyłu, koleś dostał ode mnie dwa razy skara, ale nie wyszło. 5 kili, nieźle.